Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Piaski, Gacina Górki, Byszew i Leszno. Te miejscowości położone w dolinie rzeki Ner w gminie Grabów podczas obfitych opadów są cyklicznie zalewane. Cierpią zwłaszcza rolnicy, którzy nie mogą zebrać ze swoich pól plonów. Pomocną dłoń podał samorząd województwa łódzkiego, który przekazał gminie ponad 500 000 złotych na działania mające zapobiec kolejnym powodziom, m.in. na naprawę, uszczelnienie istniejącego ogroblowania, oczyszczenie z trzcinowisk, usunięcie zapór naturalnych, udrożnienie i odtworzenie rowów w pasach drogowych.
To jest jeden z elementów naszej walki z suszą w województwie, walki o wodę tak naprawdę, o to, żeby ta woda była naszym przyjacielem, a nie wrogiem. To ma być działanie długofalowe, to ma być działanie, które zabezpieczy te tereny przed podobnymi zagrożeniami w przyszłości.
Marszałek Grzegorz Schreiber podpisał również umowę ze spółką wodną Kanału Tumskiego na gruntowną konserwację 11-kilometrowego kanału melioracyjnego. Dotacja wyniesie ponad 610 tysięcy złotych. To połowa wartości prac, które będą polegać na odmuleniu dna i oczyszczeniu skarp. W całym województwie uroczyście obchodziliśmy Narodowe Święto 3 maja. Była to druga na świecie i pierwsza w Europie ustawa regulująca kompetencje władz państwowych, a także prawa i obowiązki obywateli. Wojewódzkie obchody tradycyjnie miały miejsce na Placu Katedralnym w Łodzi. Po mszy świętej, odprawionej przez arcybiskupa Grzegorza Rysia, uczestnicy złożyli kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza. Wydarzenie zakończyła defilada wojskowa. Województwo łódzkie reprezentował wicemarszałek Piotr Adamczyk. Choć maj przynosi nam cieplejsze dni i kwitnącą przyrodę, to w sercach mieszkańców Łódzkiego wciąż tkwią zimowe wspomnienia. Po starannej analizie wszystkich nadesłanych prac komisja konkursowa ogłosiła zwycięzców konkursu fotograficznego Województwo Łódzkie Ogrodem Polski Zima 2023. Pierwsze miejsce zajęła Karolina Krakowiak za fotografię zalewu Lisowice w powiecie łódzkim wschodnim. Druga nagroda trafiła do Jakuba Kluzy za zdjęcie pod tytułem Droga w nieznane w Łasku, zaś trzecia była Agata Herman za Zimę na Ludowo w Parku Julianowskim w Łodzi. Gratulujemy wszystkim uczestnikom i zapraszamy do kolejnych edycji konkursu. Na koniec zapraszamy do Teatru Wielkiego w Łodzi. 11 maja w ramach 27 łódzkich spotkań baletowych odbędzie się tutaj premiera Romea i Julii. To produkcja Paryskiej Opery Narodowej. Historia nieszczęśliwych kochanków jest jednym z najbardziej znanych dzieł Szekspira. Kolejne spektakle odbędą się 12 i 14 maja oraz we wrześniu. Natomiast 26 maja na rynku Włókniarek Łódzkich w Manufakturze odbędzie się koncert z gwiazdą. Wystąpi tutaj światowej sławy tenor Xabier Anduaga, a towarzyszyć mu będzie primadonna Joanna Woś wraz z Orkiestrą Teatru Wielkiego w Łodzi pod batutą Rafała Janiaka.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na 24 miesiące, biorąc pakiet podstawowy TV plus internet 150 megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie 96 zł. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia 2. Dzień dobry, Rafał Woźniak. Mamy dzisiaj wtorek, 14 maja. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Drgania Przestrzeni to ogólnopolska konfrontacja dziecięcych i młodzieżowych zespołów tanecznych. W miniony weekend w Zgierzu odbyła się 17. edycja tego konkursu.
11 maja do Zgierza zjechały dziecięce zespoły taneczne. To kolejna edycja zgierskich spotkań tanecznych pod nazwą Drgania Przestrzeni, organizowanych przez Spółdzielczy Dom Kultury. W sobotę mała hala sportowa Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Wschodniej 2 wypełniła się młodymi tancerzami, którzy mogli zaprezentować swoje umiejętności i talenty oraz podpatrzeć i skonfrontować się ze swoimi rówieśnikami z całego kraju.
Było 60 kilka zespołów, około 900 tancerzy. To nie tylko z okolic Łodzi, ale mieliśmy i Tarnowskie Góry, Gliwice, Białystok do nas często przyjeżdża. Także rzeczywiście z różnych stron Polski. Opanowaliśmy to, jakoś tam sprawnie, zgrabnie nam poszło. Jesteśmy zadowoleni, wysoki poziom.
Wydarzenie to miało charakter konkursu różnych form tanecznych. Dzieci były podzielone na cztery kategorie wiekowe: do 8 lat, 9-11 lat, 12-15 lat oraz powyżej 15 lat. Ostatnie trzy kategorie wiekowe podzielone były jeszcze dodatkowo na taniec współczesny i taniec nowoczesny. Występy oceniało jury, w którym zasiedli tancerze, choreografowie i wykładowcy Anna Głowacka, Krzysztof Skolimowski oraz Mariusz Krowit. Zwycięzcy w swoich kategoriach dostali statuetki i nagrody pieniężne, a najlepszy zespół otrzymał Grand Prix prezydenta miasta Zgierza.
Profesjonalne jury mówi, że się bardzo dobrze pracowało, że nie mieli problemu w ogóle z wyłonieniem, od razu tuzy były wiadome. Grand Prix pojechało właśnie do Gliwic. Najlepszy choreograf, nagroda pojechała do Tarnowskich Gór, a najwięcej kasy do Łodzi. Cieszymy się z tego, co mamy. Naprawdę były bardzo dobre zespoły na bardzo wysokim poziomie.
Tegoroczna edycja Drgań Przestrzeni miała trochę mniejszą frekwencję ze względu na niedogodny dla uczestników okres majowy pełny innych wydarzeń. Za rok przy kolejnej edycji organizatorzy prawdopodobnie wrócą do wcześniejszego terminu konkursu, czyli przełom lutego i marca.
A teraz przyjrzymy się, jak Zgierz świętował dwudziestolecie przynależności Polski do Unii Europejskiej. Zobaczymy, jakie korzyści płyną z członkostwa w Unii dla naszego miasta i regionu z relacji z konferencji Nowej Lewicy. W Dniu Europy, który przypada na 9 maja, Zgierz świętował dwudziestolecie przynależności Polski do Unii Europejskiej. Podczas konferencji prasowej zorganizowanej przez Nową Lewicę lokalni i regionalni liderzy polityczni podkreślili znaczenie członkostwa Polski w Unii Europejskiej dla rozwoju miasta oraz całego regionu. Wśród prelegentów byli Grzegorz Majewski, wicewojewoda łódzki, oraz Agnieszka Luksztejt, kandydatka Lewicy do Parlamentu Europejskiego.
Polska i Zgierz bardzo dużo zyskała na członkostwie w Unii Europejskiej. Chociażby tramwaj z Łodzi do Zgierza i ze Zgierza do Łodzi możemy śmiało podróżować. Stary Młyn, rewitalizacja miasta tkaczy czy termomodernizacja budynków, remonty dróg i chodników w naszym mieście widać na co dzień. Przez 20 lat dzięki członkostwu w Unii znacznie spadło bezrobocie. Wzrósł nasz bilans handlowy, ale chociażby wybudowaliśmy ponad 1400 kilometrów autostrad.
Ale możemy zyskać jeszcze więcej, bo Europa to bezpieczeństwo, to solidarność, to rozwój, ale też i fundusze. Dzięki koalicji 15 października ten rozwój jest możliwy.
20 lat Polski w Unii Europejskiej. To dla tych wszystkich, którzy traktują Unię Europejską jedna kwota, ponad 700 miliardów złotych. Dzisiaj to jest więcej niż roczny budżet naszego kraju, ale te pieniądze były przez 20 lat przekazywane do Polski i ten udział w budowaniu budżetu krajowego jest znacznie większy. 20 lat temu nasi obywatele wchodzili do Unii Europejskiej jako tacy biedniejsi krewni, bo mieliśmy 40% PKB per capita, jeżeli chodzi o średnią Unii Europejskiej. Dzisiaj, po 20 latach, ten poziom to 80% per capita. To pokazuje, jak Unia Europejska pozwala dzięki takim funduszom jak Fundusz Spójności doganiać Polkom i Polakom naszych przyjaciół z innych krajów Unii Europejskiej.
20 lat w Unii Europejskiej to dla Polski i Zgierza czas znaczącego wzrostu gospodarczego, odbudowy infrastruktury, po spadek bezrobocia i wzrost PKB z 40% do 80% średniej unijnej. Dzień Europy został również uczczony poprzez rozdanie mieszkańcom flag Unii Europejskiej, symbolizujących jedność i wspólne wartości. Trwający od listopada 2023 roku remont ulicy Barlickiego w Zgierzu przynosi kolejne zmiany w organizacji ruchu. Teraz wprowadzono zakaz wjazdu z obu stron. Inwestycja obejmująca m.in. wymianę nawierzchni, modernizację oświetlenia oraz budowę drogi dla pieszych i rowerzystów ma zakończyć się w pierwszej połowie 2025 roku. Od listopada trwa remont ulicy Barlickiego w Zgierzu, który jest częścią projektu Budowa i modernizacja infrastruktury drogowej na terenie gminy Miasto Zgierz. Prace te mają na celu kompleksową wymianę nawierzchni na całym odcinku od ulicy Piłsudskiego do ulicy Dąbrowskiego. Dotychczas zakaz wjazdu na ulicę Barlickiego obowiązywał od strony ulicy Dąbrowskiego, gdzie mogły poruszać się jedynie pojazdy związane z budową. Teraz wprowadzono także zakaz wjazdu od strony ulicy Piłsudskiego. Oznacza to, że ulica Barlickiego jest teraz całkowicie wyłączona z ruchu na czas trwania prac remontowych. Prace na ulicy Barlickiego obejmują nie tylko wymianę nawierzchni, ale również instalację nowego oświetlenia ulicznego, modernizację kanalizacji deszczowej wraz ze wpustami deszczowymi oraz naprawę i konserwację mostu nad rzeką Bzurą. Dodatkowo zostanie wykonana nowa droga dla pieszych i rowerzystów. Pierwszy etap remontu obejmuje odcinek od ulicy Piłsudskiego do wysokości firmy RS2.
Deszcze, to tu ciągle woda stała i no tak zalewało tutaj. No i nawierzchnia też kiepska, tak.
Nawierzchnia też była kiepska.
Nawierzchnia też kiepska. No i nie było gdzie się zatrzymać, tych miejsc takich parkingowych zero.
Właśnie, gdzie tu parkujecie tutaj na działce? Tak
No właśnie tak nie mamy, w tej chwili to nie mamy. No właśnie tak trochę nieprawidłowo właściwie, nie?
Planowany odcinek do remontu to 315 metrów, a zakończenie prac przewidziane jest na pierwszą połowę 2025 roku. Po zakończeniu inwestycji na ulicy Barlickiego firma Fuente, odpowiedzialna za realizację projektu, przejdzie do prac na ulicy Dąbrowskiego. Mieszkańcy Zgierza muszą więc przygotować się na dalsze utrudnienia w ruchu, jednak efektem końcowym będzie znacznie poprawiona infrastruktura drogowa, która wpłynie na komfort i bezpieczeństwo użytkowników. Dziękuję. Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę. Do zobaczenia.